Siemano, siemano, T V Mexicano, witam was serdecznie o, w wtoruniek, przedpołudniowy wtoruniek, nieporanny, nieporanny, na pewno nieporanny. Oj, są takie rzeczy, że czasami człowiek nie... Boże święty, co to jest? Nie można. Sorry. <clears throat> Ale szybko się ubierałem. Są takie czasami rzeczy, że człowiek nie może spać. Ostatnio mam problemy ze snem i śpię bardzo późno, się kładę spać i bardzo późno wstaję. I dlatego, ale się kurde narobiło, o Jezus, zdaje się kurde, powinienem mieć informacje z pierwszej ręki, a mam informacje z ostatniej ręki. Słuchajcie, co za cuda się i niewidy się dzieją. Przede wszystkim to, ja nie wiem, moim zdaniem, yy, pa, yy, pani terapeutko, niech pani przestanie leczyć majora, bo to w złym kierunku idzie w ogóle, to nie w tą stronę. <clears throat> Major, jak zrozumieliście, chyba prawdopodobnie na nitrotripie lub też nie na nitrotripie, albo w jakimś hotelu z jakimiś gośćmi. Trudno powiedzieć, trudno wywnioskować, ponieważ tam, gdzie zawsze on nitrotripował, nie ma go. Ale nie ma też go w domu, chyba że już przyszedł. Więc takie zamieszanie się zrobiło, ale w każdym razie był i na noc go nie było, więc gdzieś był, gdzieś przebywał. Ale no to jest mało ważne i mało istotne, bo każdy się spodziewał, że major w końcu i tak wyskoczy na nitrotrip <clears throat> wcześniej czy później. Teraz tylko kwestia, gdzie on był. No, tego nikt nie wie. <clears throat> Przynajmniej ani Pato, ani ja, ani inne osoby, które siedzą dosyć blisko uniwer- uniwersum, nie wiedzą dokładnie, gdzie jest major. <clears throat> Może leży w domu, odpoczywa, bo nie można się z kolei do nich dostać, więc informacji nie ma jak potwierdzić, żadnych, żadnych, żadnych. Oprócz tego, słuchajcie, co lepszego, co lepszego. Kolejna jakaś informacja, ale mówię, że z piątej ręki, więc nie jestem pewien, czy to prawda. Ponoć wczoraj Krzysiek został okradziony, ponoć był szarpany, czy tam pobity nawet. Trudno mi powiedzieć, bo nie widziałem go i nie widzę, więc są to informacje, powtarzam, niepotwierdzone, ale rozchodzi się wieść coraz bardziej i coraz szybciej, że ponoć został okradziony. Przez kogo? Trudno mi powiedzieć. <laughs> No na pewno nie przez majora, bo go przecież wczoraj nie było. Chyba że wczoraj wrócił w nocy. Także jest to takie pomieszanie z poplątaniem się zrobiło. Na obecną chwilę są to wszystko informacje niepotwierdzone, oprócz tego, że majora nie było w nocy w domu. To na pewno, to na pewno, słuchajcie, więc yy, postaram się, jak się uda, postaram się jakoś się dostać do Belwederu. Jakoś do <laughs> Konona się postaram dopchać, o ile mi się to w ogóle uda dzisiaj, <clears throat> bo jeżeli faktycznie był wczoraj okradziony, ponoć podejrzewa on tę, tę ostatnią, są to jego słowa, właściwie to słowa pani Moniki, pozdrawiam panią Monikę, <laughs> w ogóle super pomysł brać majora, no <clears throat> niech pani lasu szykuje dobrego, o, z dobrym siedzeniem, o ja to radzę, bo on w bloku w domu nie wytrzyma za długo. Dobrego lasku.
No ale także pozdrawiam i to właściwie to pani Monika to wszystko rozkręciła, że ponoć Krzysiek został okradziony i tak dalej. Więc y, trudno mi powiedzieć tak naprawdę, y, czy naprawdę został okradziony i przez kogo, bo ponoć został okradziony przez osobę <clears throat> lub osoby, które były ostatnio właśnie y, z Krzysztofem i z Majorem u szwagrów. <clears throat> Sk- skądś ci panowie na kabli, czy ten pan, co widać go na kamerze, więc nie sądzę, że to on mógł ukraść, skoro się pokazał na kamerze. Ale cóż, cóż, cóż wiedzieć, pomieszanie z poplątaniem, słuchajcie. <coughs> Ko- <coughs> sorry, Kogel Mogel. Kogel Mogel, może Krzysztof. Kto wie? No niestety nie Krzysztof. Kogel Mogel, słuchajcie, istny, <clears throat> nie wiadomo jak się do tego odnieść tak naprawdę. Trudno mi cokolwiek powiedzieć. Więc to tyle, co z informacji z donosów, z, o, z donosów, dobre słowo użyłem, z donosów, z donosów. A oprócz tego, słuchajcie, no tutaj pokażę dwie pocztóweczki od widzów na koniec. Jedna, dziękuję bardzo serdecznie, od Daniela, bardzo, bardzo ci dziękuję, Daniel. Druga tutaj <clears throat> z Pasymia, z Pasymia, druga pocztóweczka z Pasymia. A ja, słuchajcie, jakiś dobry widz mnie wysłuchał i słuchajcie, i będę miał do rozdania małe, ale ładne, fajne, symboliczne magnesiki na lodówkę tego typu. Słuchajcie, zobaczcie, tak to wygląda. Także, jeżeli będzie ktoś zainteresowany, mam ich sporo, bardzo dziękuję tej osobie. <clears throat> Rozumiem, że chce być anonimowa, no ale... Ale to nie zmienia faktu, że i tak to doszło do mnie, więc bardzo dziękuję, jest ich dużo, więc będę mógł w kopertach poprzysyłać jakoś w miarę swoich możliwości takie magnesiki symboliczne na lodówkę z Mexicano T V. A co się <laughs> otwiera wam drzwi, a co się rozkręci dalej z tą całą, <laughs> ym, no nie wiem jak to nazwać, czy to afera, czy, czy, czy kradzież, bo ponoć tam był Krzysiek szarpany. To, to tego naprawdę, słuchajcie, nie wiem, nie jestem w stanie powiedzieć, ponieważ no nie ma kontaktu ani z jednym panem, ani z drugim, a skakać przez płoty nie będę, bo nie jestem Wałęsą. I tyle, co mam do powiedzenia. Trzymajcie się ciepło. Mexicano jest jeden i nie pije. Ha, żeby nie było.